Siema! Dzisiaj odcinek znowu troszeczkę o car audio, trochę o nagłośnieniu w samochodach. Jesteśmy w Citroenie, bo moje Renault jest na serwisie. Niestety troszeczkę deszczowo w te wakacje, ale no trudno. Popej nagrywał już jakiś czas temu odcinek o sposobach podłączenia radia bez Bluetootha samochodowego do telefonu. Wielu z Was się zapewne nad tym zastanawia, ponieważ ludzie w naszym wieku często jeżdżą samochodami rodziców, czy też kupują samochody 20-letnie, 15, 10, nawet może 30-letnie samochody i często zdarza się, że są tam radia albo fabryczne, albo radia zmienione, ale również są to radia starsze. I spora część ludzi w moim wieku nie ma za bardzo pojęcia o sprzęcie audio i sprytnie wykorzystują to właśnie jakieś firmy gadżeciarskie, sprzedając różne chińskie akcesoria. Część z nich jest rzeczywiście dobre, a część nie. Bardzo popularne są transmitery FM. Zapewne wielu z Was z nich korzysta. No i transmitery są spoko. Ja również z nich korzystałem, <laughs> ale 10 lat temu. Część z Was ma wejście AUX input w swoim radiu bądź w swoim samochodzie. Może to być albo mały jack, albo powiedzmy cinche i nie korzystacie z tego. Kiedyś, gdy radio samochodowe miało wejście na jacka, był to pewnego rodzaju sukces. Każdy telefon <laughs> miał jacka i można było bezpośrednio ten telefon tam podłączyć. Teraz telefony nie mają jacka słuchawkowego, ale możemy użyć przejściówkę z USB-C na jacka. Jest taka możliwość, jest to jedno z rozwiązań, ale zapewne wielu z Was tego rozwiązania nie polubi, ponieważ i tak, i tak mamy połączenie przewodowe. O, i tu wtedy wpinamy jacka i to do telefonu i ta przejściówka nam tak dynda, tutaj jeszcze dodatkowa właśnie wtyczka i nie możemy wtedy telefonu naładować, bo nasz port USB-C jest zajęty właśnie <laughs> przez jacka i nie mamy możliwości podłączenia ładowarki. Dlatego wielu z Was potem tego jacka nie wykorzystuje i korzysta z transmiterów. Starsze modele transmiterów również miały podłączenie na jacka, ja takie transmitery pamiętam, bądź transmisję z USB. Obecne modele mają Bluetooth i transmitery to spoko opcja, jeśli mamy radio samochodowe bez jacka, które odbiera nam właśnie fale radiowe UKF, FM. Natomiast kiedy mamy jacka, odradzam korzystanie z transmiterów. Dlaczego? Zajmuję się troszeczkę elektroniką i mogę Wam powiedzieć, że tracimy mocno na jakości. Przesył przez fale radiowe, jeśli to na transmiter nam nadaje nasza antena właśnie w samochodzie dachowa, czy też BMW mają w szybie te paski od ogrzewania tylnej szyby, to któryś z tych paseczków stanowi antenę. No w każdym razie jest to jednak falami radiowymi nadawane i przez to mamy stratę jakości. Okej, ktoś powie, że Bluetooth to również fale radiowe, ale możecie sobie zrobić test. Jeśli macie jakiś głośnik na Bluetooth, na pewno dźwięk odtwarzany tylko z Bluetootha zabrzmi lepiej niż z Bluetootha i UKF. Też widziałem właśnie taką dyskusję, że dobra, wy tak narzekacie, a przecież Bluetooth to też fale radiowe. Ale jest to jednak inny rodzaj transmisji, jest to mimo wszystko transmisja cyfrowa, a radia FM nie zmieniły się od wielu, wielu lat. W Polsce tylko przeszliśmy na inny zakres częstotliwości. Nadajemy analogowo między 88 a 108 MHz, no w zasadzie 87,5, a jak wiemy Bluetooth 2,4 GHz. Wracając do tematu, Bluetooth sam w sobie nie powoduje nam jakiejś straty jakości, natomiast fale FM tak. I co ja proponuję zamiast takiego transmitera? Na przykład coś takiego. I nie jest to płatna współpraca, ja budowałem kiedyś swoje głośniki Bluetooth, bo jestem trochę pasjonatem tej elektroniki i tam z takich modułów korzystaliśmy.
Jest to Bluetooth receiver, czyli odbiornik. Wygląda on trochę może jak pendrive, ale niech was to nie zmyli. Tutaj mamy USB, ale tylko i wyłącznie do zasilania. Tutaj podłączamy jakieś zasilanie, czyli podłączamy to do powerbanka, bądź do ładowarki, albo do ładowarki samochodowej. I takie rozwiązanie ja mam u siebie. Mamy tutaj normalną ładowarkę samochodową, tutaj mam USB, szybsze ładowanie też, tutaj normalnie na 12 V gniazdo zapalniczki, bądź 24 ewentualnie. I tutaj pyk, z tego to pobiera tylko zasilanie, a z drugiej strony taki adapter ma wyjście jack. I tego jacka możemy podpiąć do swojego radia samochodowego. Pyk. I ten właśnie paluszek na USB, USB to tak jak mówię jest tylko zasilanie, odbiera nam sygnał Bluetooth, muzykę z telefonu i wysyła na jacka. I przez to nie mamy straty jakości przez przesyłanie falami radiowymi FM. I myślę, że mogę to rozwiązanie polecić. Może nie polecam tego konkretnie modelu, bo jest to dość budżetowa wersja, jest on dość tani, ale ja osobiście nie rozglądałbym się za transmiterami, jeśli mamy wejście jack bądź cinch. Cinch to takie tutaj właśnie, o, z drugiej strony taki kabel może być takimi wtykami zakończony, RCA tak zwane. Z jednej strony właśnie jack, z drugiej cinche, bądź jack jack, z obu stron jack i pyk. Są też takie odbiorniki zasilane na akumulatorek, na baterię, że one mają w sobie wbudowaną baterię i je ładujemy też, z tego co wiem. I może to być fajny sposób podłączenia się. W głośnikach Bluetooth, które budowałem, występował pewien problem techniczny. Mianowicie, gdy głośnik był zasilany z tego samego akumulatora, co odbiornik Bluetooth, tworzyły się dziwne zakłócenia po prostu przez minus zasilania, przez masę. Tutaj już nie wchodząc w szczegóły techniczne, bo chciałbym, żeby to był taki film bardziej dla każdego. Po prostu przedostawały się jakieś zakłócenia, tak powiem, i nie działało to. Myślałem, że tak też będzie w samochodzie, ale u mnie tutaj w Citroenie działa to bez problemu. Być może ładowarka samochodowa ma jakąś separację galwaniczną, fachowo mówiąc, po prostu ten minus jest oddzielony od tego minusa, nie wiem, nie wnikam. W każdym razie mi działa, na początku coś przerywało, ale teraz działa bez problemu. No i akurat w Citroenie gniazdo zapalniczki jest załączane z przekręceniem kluczyka, czyli gdy odpalę samochód, odpala się moduł Bluetooth i on mówi oczywiście chińskie connected. Łączy mi się automatycznie z telefonem. Radio tutaj wbudowane fabryczne Citroena. Mam cincze tutaj w schowku, już wam pokazuję i tam mogłem się nimi podpiąć. AUX input i to normalnie działa. Jedyne co, jak mam fabryczne radio z Bluetoothem w Renault Megane, to tam mam jakby autoplay, że kiedy mi się połączy radio i nawet miałem Spotify'a wyłączonego, to on odpala mi tego Spotify'a w tle i automatycznie wciska play. A tutaj wsiadając do Citroena muszę jednak telefon wyjąć z kieszeni, wcisnąć play i jest ok. Jedyną wadą, jedynym problemem jest to, że nie działa mi tutaj sterowanie z kierownicy, skipowanie utworów bądź z radia. Już tłumaczę dlaczego. Nie jest to żaden błąd, nie jest to usterka. Po prostu to jest przewód tylko i wyłącznie do przesyłania sygnałów audio. Czyli mamy tutaj minus lewego kanału i plus, i tutaj dla prawego kanału również minus i plus. Czyli nie ma tutaj jakby gdzie tych sygnałów sterujących wysyłać. Wiem, że starsze słuchawki miały coś takiego, że był przycisk, one były normalnie na jacka i tym przyciskiem szło pauzować. Być może z niektórymi modelami odbiorników, z niektórymi radiami samochodowymi jakieś pauzowanie bądź skipowanie utworów by zadziałało, ale z reguły, z zasady nie macie się na to nastawiać, bo to może nie działać. W instrukcji właśnie u mnie w Renault Megane również mam jack input, było nawet w napisane, że gdy dołączymy zewnętrzne urządzenie, nie możemy sterować przez radio. I tak generalnie jest. Mój telefon Galaxy S24 i zapewne większość może być połączone także do dwóch urządzeń jednocześnie, bo ten Citroen ma Bluetootha, ale nie jest to Bluetooth audio. Jest to Bluetooth tylko i wyłącznie do odbierania połączeń, do dzwonienia, do telefonu. I mam jednocześnie podłączony telefon do odbiornika Bluetooth oraz do radia Citroen i po prostu kiedy dzwonię, to odbieram jakby z tego zestawu głośno mówiącego wbudowanego w Citroena, chociaż to też muszę ręcznie przełączyć, bo domyślnie połączenie przychodzi tu, a muzykę Bluetooth audio odbieram z tego. I jest to taka moja propozycja. Mając wejście jack, nie kupujcie ślepo transmiterów, tylko możecie poszukać takich po prostu odbiorników. Albo jak komuś nie przeszkadza przewód, to może bezpośrednio taką przejścióweczką się podłączyć, również to będzie działać. Więc tak, tutaj taka kierownica wielofunkcyjna poniekąd. Tutaj mógłbym skipować utwory, to nie działa z tym adapterem, ale podgłaszanie, przyciszanie oczywiście działa, te inne funkcje radia. No i po przekręceniu kluczyka idzie tutaj zasilanie, odbiornik się załącza. I tutaj takie radio, i tutaj taki wyświetlacz. Tutaj mamy teraz normalnie FM. No i właśnie nie chciałbym zmieniać tego radia, bo jakbym wsadził jakieś radio na jeden DIN, o, telefon został połączony, właśnie to jest do zestawu głośno mówiącego, no to wtedy ten ekran by mógł nie działać, że to jest połączone też z komputerem pokładowym, wiadomo, tutaj trip, spalanie. Niby jest też nawigacja, ale ona na te czasy działa dość kiepsko. I żeby przełączyć na odbiornik, klikam Music. Automatycznie odpala nam się CD, ale wybieram muzykę, urządzenie zewnętrzne. No to radio też się czasem wiesza, aktualnie nie zobaczył płyty, mimo że płyta jest. Jak wyjmę płytę i wsadzę, to automatycznie powinien przełączyć po jej wczytaniu. I mamy tam AUX, urządzenie zewnętrzne. O, słyszeliśmy Connected, Bluetooth się połączył i CD również się wczytało. Przełączamy na urządzenie zewnętrzne, menu muzyki, mamy tutaj ustawienia dźwięku. O, możemy ten AUX input w ogóle dezaktywować. Musiałem włączyć korektor na techno, żeby było głośniej i bardziej wydatne dźwięki, nie wiem dlaczego. Basy, wysokie tony również mamy. Mam tutaj oczywiście wszystko podbite. Wydaje mi się, że są osobne ustawienia dźwięku na radio. Tak, są osobne ustawienia dźwięku na radio i osobne na te źródła właśnie AUX i CD. Podbicie niskich, wysokich tonów, możemy też zrobić balance fader, ale ja tego nigdy nie ruszam. Chciałbym, żeby wszystkie głośniki grały równo. I co, możemy sobie zrobić widok mapy. Nie ma informacji o utworze też i nie ma skipowania właśnie z kierownicy, ale jak teraz wcisnę play na telefonie, to muzyka zacznie lecieć. Akurat u mnie na Bluetooth, na AUXie jest troszeczkę ciszej niż z radia FM. Może to też kwestia przewodu połączeniowego. No właśnie, warto też zadbać, żeby ten przewód był w miarę dobry, ten akurat jest średni, bo może wam coś przerywać, może wam jeden głośnik nie działać, lewa strona albo coś. No i też nazewnictwo. Gdy będziecie szukali przewodu, no to nie idźcie do sklepu i nie mówcie, że poprosicie przewód AUX albo AUX, niektórzy też tak mówią. Jest to skrót od Auxiliary, nie wiem nawet jak to <laughs> powiedzieć dokładnie, ale oznacza to tyle co wejście pomocnicze, wejście dodatkowe, AUX input. I to jest jakby nazwa wejścia. Natomiast ten wtyk, to gniazdo, jest to jack.
Jack 3,5 mm, jak się nie mylę. A to są cinch RCA, taka wskazówka mała. No i szczerze mówiąc, to polecam. Natomiast jeśli mamy radio, które rzeczywiście tego jacka nie ma, to może jakiś kolega elektronik wam to przerobi. Możecie też skorzystać z kasety. Jeśli radio ma kasety, odtwarzanie, ma deka, to możecie kupić taką kasetę, z której wystaje jack. A no właśnie, gdzie tego jacka podepniemy? No to ta sama historia. Albo podepniemy tego jacka z tej kasety do takiego odbiornika, albo do tego. Są też kasety, odbiorniki Bluetooth bezpośrednio, że mamy coś takiego, tylko że tak jakby w kasecie. No jest tam jakiś układzik, przetwornik, który imituje kasetę. Jakby przetwarza nam to chyba na pole magnetyczne, które głowica magnetofonu może odebrać, już nie wchodząc w szczegóły techniczne. Chociaż Popej mówił, że nie poleca, bo one są również ładowane na micro USB bądź USB-C, bo mają wbudowany akumulator i podobno ten akumulator na krótko starcza. Popej trochę to testował, korzystał i z tej kasety właśnie z jackiem, i z transmitera. Nie pamiętam, jaki był wynik testu, zapraszam też do niego. No możecie sobie poeksperymentować. No albo tak jak mówię, ktoś wam to przerobi, bo zamiast magnetofonu da się w pewien sposób wpiąć jacka, ale trzeba by poprzeglądać ścieżki na płytce i ominąć przedwzmacniacz, żeby nie było przesteru, ale to inna historia, tak jak mówię. Też no właśnie, jeśli macie radio z jackiem, no to możecie wykorzystać taki odbiornik. Ja właśnie jeżdżę teraz tym samochodem i mnie trochę denerwowało brak tej muzyki przez Bluetooth i na szybko zmontowałem taki układzik w ogóle bez ingerencji w samochód. Po prostu podpiąłem się do cinczy i do ładowarki i to mam tutaj tak po wierzchu puszczone, częściowo kabel zwinięty w schowku i jest git. Więc pomyślałem, że mogę wam o tym opowiedzieć, bo wiele ludzi o tym nie wie, a nie jest to jakiś rocket science, jest to stosunkowo łatwe do ogarnięcia. Natomiast jeśli mamy radio z Bluetooth audio, no to możemy się cieszyć. Zależy też, jaki macie samochód, no bo jeśli wszystkie te stare samochody miały radio na jeden DIN mocowane, bo mamy te radia jakby podwójna wysokość i pojedyncza wysokość, to jest taki standard DIN. No to możecie sobie kupić jakieś radio Sony, czy jakiekolwiek radio z Bluetoothem i się w ogóle nie męczyć, tylko wymienicie sobie radio. Natomiast jak macie radio z wyświetlaczem osobnym, tak jak ja w Citroenie tutaj, czy w Megance, no to są chińskie radia z systemem Android, ale jest to jakby Android wgrany na niego, a nie jest to Android Auto. Niektórzy lubią takie radia, ale do mnie te chińskie systemy operacyjne nie przemawiają i wolałem mieć po prostu fabryczne radio, ale to już zależy od was. W Citroenie mam również założony subwoofer, skorzystałem z przewodów po poprzednim właścicielu, tylko podpiąłem tam właśnie wzmacniacz Sony. Jest przerobiona tuba Xploda i jest to też całkiem spoko. Gra całkiem nieźle, chociaż nie wiem, czy szum autostrady tego lekko nie zagłuszy. I działa świetnie. Tu możemy podgłaszać. No gra całkiem spoko. Chciałem wam powiedzieć, że jeśli macie właśnie problem z połączeniem telefonu, to możecie rozejrzeć się za czymś takim. Nie podam wam konkretnych modeli, konkretnej nazwy, bo wiecie, jest dużo właśnie tego chińskiego sprzętu i nie chcę, żebyście natknęli się na minę. Ja to kupiłem już ponad 5 lat temu, przeleżało w szafie trochę, trochę tego używałem i mimo wszystko jestem zadowolony. Mimo niskiej ceny sprawdza się ok. Więc dziękuję i do następnego.